Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa. Z góry podkreślam, nie jest to film dla osób wysoko wrażliwych ani bardzo wrażliwych. Te osoby proszę o wyłączenie tego filmu i nieoglądanie. Tu będą triggery. Wychodzimy z żeńskiej energii, idziemy do męskiej energii. I teraz małe rozwiązanie zagadki z ostatniego filmu. Wiele osób zostało uwiedzionych zapowiedzią gry Mirage, gry Assassin's Creed. Poszukiwały odpowiedzi. Nie widziałam, szczerze mówiąc, żeby to jakoś dobrze i sprawnie przebiegało. Nie widziałam również w komentarzach, żeby chociaż jedna osoba pokusiła się o to, żeby zajrzeć w opis filmu i przeczytać taką krótką notkę w formie wierszyka, która jest tam zawarta, i się nad nią zastanowić. Dobrze, wobec tego będziemy robić rozwiązanie tego wszystkiego, ponieważ to wszystko jest ze sobą połączone. Rozwiązanie nie zostanie podane na tacy, natomiast przybliży nieco odpowiedzi. Dla niektórych oczywiście, reszta, tak jak mówię, ci, którzy nie pracują, ci, którzy nie chcą poświęcić żadnego wkładu w pracę nad sobą, nie powinni wiedzieć i tu nikt nie będzie robił darmowych prezentów. Dobrze. Mieliśmy czytanie Twin Flame, mieliśmy karty egipskie, tak? W porządku. Mieliśmy wiele czytań również na kartach, które na przykład przedstawiają kulturę nordycką, tak, runiczną. Fani jednej czy drugiej opcji mogą już sobie wyrzucić wszystko na śmietnik. Dlaczego? Dlatego, że poświęciłam wiele podróży i czasu na to, żeby badając różne kultury dowiedzieć się, że wszystko jest o jednym. Tak? Pozwólcie, że to Wam wytłumaczę. To jest tak naprawdę bardzo, bardzo proste. Zacznijmy tę opowieść od Egiptu.
I skończymy ją w Egipcie, a co to ma wspólnego z wikingami, to zaraz się dowiecie. Proszę Państwa, oto jest Ozyrys i jego brat Set. Set rozszarpał ciało Ozyrysa na 14 części. Żona Ozyrysa, Izyda, pozbierała 13 części, 14 nie udało się odnaleźć, trafiła na dno Nilu i została pożarta przez ryby. W ten sposób powstaje nowy Ozyrys. Nowy Ozyrys składający się z 13 części i w ten sposób Ozyrys staje się władcą świata podziemnego. Tak, kultura nordycka, karta śmierci. I powiecie, ok, to są cyferki, wszystko można sobie wrzucić w cyferki, każdą jedną kartę wziąć. Świetnie. Fantastycznie. Tylko podobnie jak wiele osób zamieszcza czasówki, kiedy ja je zamieszczam w opisie filmu, podobnie jak nie zaglądacie tam, tak i nie zaglądacie tu. Proszę bardzo. Co stoi za postacią z karty nordyckiej? Egipski filar światła. Egipski filar światła, który spala wszystko to, co nie jest światłem. Nordyckie, runiczne karty, a jednak ta sama symbolika, prawda? Ze śmiercią w ogóle są ciekawe konotacje, dlatego że jednym... Wiecie, kim był Leszek Szuman? Przed wojną jeden z najwybitniejszych polskich astrologów. W ogóle Polska ma niesamowite tradycje, jeżeli chodzi o astrologię. Mieliśmy bardzo silną pozycję przed II wojną światową w Europie, jeżeli chodzi o astrologię. I u pana Leszka Szumana w jego pięknej willi, w jego gabinecie stały dzbany. Kiedy przychodził dany klient i prosił o konsultacje astrologiczne i pojawiał się później, żeby pan Leszek Szuman udzielił mu odpowiednich wskazówek, odpowiedzi i tego, co wyczytał z jego horoskopu. Klient na koniec konsultacji był pytany, czy chce znać datę swojej śmierci.
Ponieważ mógł poznać te daty, one były ukryte w tych dzbanach. Mógł, nie musiał. To był jego wolny wybór. Klepsydra. Nie ma czegoś takiego jak czas. To nie jest czas, to jest twoje życie. Od daty do daty. Klepsydra odmierza twój czas. Możesz to przewegetować. Jeżeli myślisz, że jesteś nieśmiertelna, nieśmiertelny, to w ogóle nie mamy o czym rozmawiać. A możesz od tej daty do tej daty zrobić coś fajnego, coś pożytecznego dla siebie. Możesz pracować. Tak będziesz umierać wiele razy, ponieważ będziesz się zmieniać. Śmierć oznacza transformację. Pozdrawiam z tego miejsca serdecznie wszystkie osoby, które w momencie, kiedy ja reprezentowałam tę energię, pisały, że mają bóle w klatce piersiowej i tak dalej. Po pierwsze, to było w którymś z poprzednich czytań. Po pierwsze, proszę się zająć swoją czakrą serca, bo wymaga pewnych konsultacji i zmian. Czy to zrobicie przez terapię, znajdziecie psychologa, psychiatrę, terapeutę, wszystko jedno. Czy to zrobicie przez medytację, jaką sobie wybierzecie drogę, to jest wasza droga. Tak, te punkty, które zostały naciskane przez tę energię, są to punkty, które są uszkodzone. Co zrobisz w tym czasie? Także, czy Egipt może mieć coś wspólnego z kulturą nordycką, z kulturą aztecką, z kulturą grecką, która już w ogóle wywodzi się z Egiptu i tym została zainspirowana? Oczywiście rzymską i tak dalej. Wszystko jest o jednym. Wszystko jest o jednym. Okej, moi drodzy, szybkie czytanie, bez jeńców. Trzy grupy do wyboru. Grupa numer 1, kolendra. Grupa numer 2, goździki. Grupa numer 3, kardamon. Żeńskiej energii zostały nam tylko przyprawy. Zapraszam serdecznie. Czytanie dotyczy tematu Twoja największa słabość.
Ok, sprawdźmy. Czytanie z jednej karty. Grupa numer 1. Królowa Pucharów. Ile razy byłeś, byłaś w stanie poświęcić siebie? Ile razy robiłeś, robiłaś rzeczy wbrew sobie, bo tak cię wychowano? Ile razy uśmiechasz się przez zaciśnięte ząbki, poświęcając siebie, robiąc to, na co nie masz ochoty, bo kanony społeczne, bo wypada, bo to rodzina, bo... Ile razy? Ile razy karmisz ludzi sobą, ludzi, którzy na to nie zasługują? Ile swojej energii oddajesz? Gdzie jest asertywność, gdzie jest tupanie nogą, gdzie jest mówienie nie? Ile razy ufasz bardziej opiniom innych o sobie zamiast sobie? Ile razy nie zaufałeś, nie zaufałaś własnej intuicji? Jedynki, zostawiam Was z tymi pytaniami i przechodzę do dwójek. Goździk, dwójka. Umiarkowanie, równowaga. Ile razy nie weszłaś, nie wszedłeś w konflikt? Ile razy zaprowadzałeś, zaprowadzałaś równowagę i wygładzałaś ostrości tam, gdzie nie było to ani pożądane, ani potrzebne, w dodatku nikt cię o to nie prosił. Ile razy stawałaś, stawałeś się negocjatorem cudzych konfliktów? Ile razy pomagałeś, pomagałaś ludziom rozwiązywać ich konflikty, które były ich karmą i nie powinny cię nawet dotyczyć? Ile razy nie stanąłeś, nie stanęłaś w swojej obronie? Ile razy w końcu negocjowałaś, negocjowałeś sam ze sobą, racjonalizując własne emocje, zamiast dać im posłuch i kończyć pewne sytuacje?
Dwójki, zostawiam Was z tymi pytaniami. Przechodzę do trójek. Trójki. Kardamon. Paź pucharów. Ile razy stawałaś, stawałeś się złotą rybką do spełniania życzeń dla osób niedojrzałych emocjonalnie? Ile razy takie osoby przychodziły do Twojego życia, które wymagały nieustannie autorytetu, przewodnictwa i inwestowania w nie energii? Ile razy, nawet podświadomie, spełniałeś ich oczekiwania? Ile razy kierowały Tobą osoby słabsze od Ciebie, pomimo że to Ty byłeś, byłaś ich autorytetem? Ile razy Twoje serce przysposabiało innych ludzi, którzy wykorzystywali Twoją dobroć? Ile razy Twoje bycie człowiekiem uprzejmym i miłym było odbierane jako słabość? Ile razy spotkałeś się z nietolerancją? Ile razy spotkałaś, spotkałeś się z brakiem szacunku wyrażonym poprzez pobłażliwość i nietraktowanie Ciebie serio i poważnie? Ile razy spotkałeś się z krytyką, gdzie osobami krytykującymi były osoby od Ciebie mniej zdolne, mniej dojrzałe i słabsze energetycznie? Trójki, zostawiam Was z tymi pytaniami. To było trudne czytanie, natomiast to, mam nadzieję, co zrobiłam w dniu dzisiejszym, zainspiruje Was do tego, żeby pewne rzeczy przemyśleć i udoskonalić. Im mniej słabych punktów, tym lepsze życie. Życie, które mamy, nie jest czymś, na co nie mamy wpływu. I tak, jak mówi Klepsydra, od daty do daty, Twoja decyzja, co z tym zrobisz. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie i zapraszam do następnych czytań.